Państwo są swobodni, zrelaksowani, bo tak żeśmy wymyślili, że jest to festyn dla robotników, który ich pracodawca, właściciel fabryki Bernard Stoewer urządził w dniu 1 maja, na co mamy potwierdzenie w źródłach historycznych. Taki był, tak lubił, dbał, dobrze płacił swoim pracownikom, przez wiele lat u niego pracowali, nie zmieniali pracodawców. Miał cały zespół wiernych konstruktorów, a dla pracowników i dla średniej kadry budował domy, które Państwo mogą zobaczyć. Stoją do tej pory na Wojska Polskiego.
Także ustalimy też sobie, kto gdzieś przejdzie, czasem na pierwszym planie, z tyłu stanie, my będziemy sobie szli. Ustalimy trasę, ale chcę, żebyście gdzieś tam się naturalnie zachowywali. Będziecie czuć, gdzie jest kamera. Przenieśmy się w takim razie już w tamtą stronę.
O, nie poznałem pani.
Helena Kwiatkowska.
I Bartek Jurgiewicz.
To będzie film dokumentalny opowiadający o barwnym życiu i o dokonaniach rodziny Stoewerów. Wiemy, że był Bernhard senior i miał dwóch synów, Emila i Bernharda juniora. I wszyscy razem wynaleźli, konstruowali i sprzedawali wspaniałe rzeczy. To były nowinki techniczne, plus ogarnęli rynek rowerów i samochodów niemal w całej Europie. Były to maszyny do szycia, maszyny do pisania, rowery, pralki, wyżymaczki, pługi i piękne auta.
Przygotowujemy się do jednej z największych scen, gdzie jak widać już statyści się przebierają. Będzie tutaj organizowany festyn, który odbył się 100 lat temu. Bardzo dużo pracujemy na archiwach.
Dzisiejszy dzień to jest jedna z ostatnich naszych zdjęć, a gdzie kręciliśmy?
Dużo w Szczecinie, w Książnicy, tam jest archiwum. Spędziliśmy chyba 5 dni w Muzeum Techniki. W parku tam realizowaliśmy z plenerowych scen. Tutaj byliśmy w Niemczech, niedaleko.
U wnuczki, u pani Juty Bergman, u wnuczki naszych bohaterów, Bernarda Stoewera
Tak, to było w Hamburgu. No i byliśmy na ulicy Stoewera. Tutaj też.
w Eggesin, bo w Szczecinie nie ma i to smutne.
Mhm.
Mam nadzieję, że to się kiedyś zmieni.
Przechadzajcie się alejkami tutaj. Myślę, że ten cyferek, ten kawałek jak najbardziej. Rozmawiajcie, oglądajcie coś, dzieciaczki mogą sobie biegać.
Będziecie czekać sobie na jedzenie. Też nie stójcie tyłem, bo też nie będę widział, stańcie bardziej bokiem, tak, tutaj.
Wczoraj był cały dzień centralny i facet miał tak.
Przepraszam, jesteś nie z fletem, tylko z klarnetem. Z klarnetem, dobrze. Jakbyś mógł się troszeczkę wycofać, tak, żebym, o, jeszcze trochę widział, jeszcze troszeczkę, o, dobra. Zajmijmy pozycje początkowe. Uwaga, 3, 4, start.
Zarówno Bernard Stoewer senior, jak i jego dwaj synowie szanowali i cenili swoich pracowników. Robotnicy fabryczni przez lata regularnie otrzymywali stosowne wynagrodzenie. Do obu fabryk ściągano majstrów i inżynierów, konstruktorów i wynalazców, którzy mogli liczyć na wysokie zarobki dla urządzających. Wybudowano wygodne domy mieszkalne, które służą Szczecinianom po dziś dzień. Dla licznej załogi urządzano wspólne festyny i pikniki. W 1900 roku.
Okej.